What you want, what you gonna do?
Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Espace i zapraszam was na kolejny już odcinek z dynamicznej gry M M O R P G Margonem, w którym można grać aż, uwaga, aż sześcioma profesjami. Dzisiaj są ze mną dwie sławy, czyli Bartes
Witam, witam.
i ja. Jest także Danamis.
I ja. <laughs>
<laughs> No i...
Zapominaj, że cię promuję, ty kurwo.
No dobra, dobra. Pieniądze ci już wysłałem dzisiaj jak coś.
Dzięki.
No.
A donate poszedł?
No pewnie. I chcielibyśmy was na samym początku odcinka zaprosić do klanu Absztyfikanci. Ale wszystko, co nie musicie wiedzieć, wytłumaczy wam Bartes.
Także
Oddaję ci mikrofon do studia.
witam, <laughs> witam was ponownie e, na odcinku Espace'a. Generalnie nasz klan Absztyfikanci, może zacznę od wytłumaczenia poniekąd nazwy. Absztyfikanci to są Alfonsi. Budujemy swój harem na Telawelu i chcemy, abyście dołączyli nie do naszego haremu, tylko żebyście kreowali swój własny harem, jakim jest świat telawel. I zamysłem tego klanu jest przedział sto do sto dwadzieścia, gdzie będziemy ogarnięte i zajebiście rzetelne i otwarte osoby przyjmować do klanu z otwartymi rękoma. No ale jest poniekąd jeden warunek. Jeżeli masz unikatowe E Q, no to nie oszukujmy się, jesteś poniekąd frajerem i no i ciebie nie chcemy, prawda? A jeżeli jest sytuacja, gdzie masz heroiczne E Q, bądź masz umiejętności od Barteza, który robi naprawdę świetne, to chętnie cię przyjmę pod swe skrzydło, ale zasadami rekrutacji będzie zajmował się Espace. Nie chcę obciążać tym Danamisa, ponieważ wiecie, że Danamis jest teraz poważnym człowiekiem i przedsiębiorcą. Dlatego <laughs> moją prawą ręką w kwestii rekrutacji oczywiście będzie Espace i do niego kierujcie prośby, czy chcecie dołączyć do klanu, a nie, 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 przepraszam, nie czy chcecie, tylko wi- wiadomo, że chcecie dołączyć do klanu, ale czy po prostu macie możliwość, żebyście działali, działali z nami w tej zajebistej ekipie, jakim jest Danamis, Christian, Velbelmondo, Eliebako i, i Espace po prostu.
<laughs> Ten mądry jebako.
No właśnie.
Ja pierdzielę.
No, proszę tutaj nie negować tego, co ja mówię. Staram się mówić luźno, ale również poniekąd jakoś zwięźle.
Ale staraj się mówić bardziej po polsku, bo nasza widownia jest od dwunastu do czternastu lat i chyba nie zrozumieli połowy tego, co powiedziałeś.
Dlatego, dobra, to powiem kurwa tak. Zapraszam do klanu, e, robimy zajebistą ekipę, będziemy bić herosy, będziemy bić kurwa elity, będziemy bić tytanów. Tylko po prostu musimy mieć ludzi. Ale jeżeli masz unikatowe E Q, to na pewno to zrozumiałeś, że jesteś frajerem i ciebie nie przyjmę, no. I tyle.
Tak, żeby najlepiej było chociaż parę heroików w E Q i to nie na pięćdziesiąty level, tylko na ten setny i, i byś miał jakiś tam dobry umki, byś coś potrafił działać, no bo tak szczerze mówiąc poznam osoby, które będą robiły za żywą tarczę. Od żywej tarczy będziemy mieli Danamisa, który będzie wyzywał.
No. Ja robię pod tanka, elo.
Tak.
I to on robi pod tanka i to on będzie naszą żywą tarczą.
Właśnie.
Więc jedna osoba nam wystarczy. Wystar- jedna osoba nam wystarczy wystarczająco. Brawo, Michał, poprawna polszczyzna ci się kłania.
Jebany humanista, kurwa, zadychę.
I, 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 i co jeszcze możemy dodać? No, że fajnie jakbyście mieli już te piętnaście lat, jakby tam już będziemy widzieli, że wam się wąs puścił, to was przyjmiemy, nie? Tam już wszystko będzie wiadomo.
Ale jest jeden problem.
Kastratów nie przyjmujemy.
Mówicie, że wasza, że wasza widownia jest od dwunastego do czternastego roku życia, także no niestety nikogo nie zarekrutujemy, bo jesteście za młodzi, no.
Nie no, nie no. Ja mam parę takich ananasów, którzy są, są, są tam z wyższej półki.
Dobra, ale kwestia jest po prostu taka. Bardzo chcemy, abyście dołączyli do naszego klanu. Przedział sto, sto dwadzieścia, y, łaźnia nasza, miłki nasze, krzyże, krzyżowiec i żywioł jest nasz.
Żywioł nasz.
Wszyscy po prostu nasi. Budujemy swój harem na Telawelu.
Pierdol na telawelu, dziękuję. Ekipa w pierdolu wita, wjeżdża na rejon.
Tak, tak, ekipa. Ekipa w pierdolu i naprawdę bardzo serdecznie.
No i, i, i jak dołączycie do klanu, to możecie sobie dać opis na Facebooku. Nowy klan, nowa ja. Po, polecam.
Nowy klan, nowy ja.
Słuchajcie, uwaga, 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 uwaga.
No, więc klan, klanik będzie bardzo fajny, więc...
Kwestia jest taka, że jeszcze Danamis o tym nie wie, ale właśnie mu to powiem. Dlatego o tej reakcji się na pewno dowiecie o filmie na Espace'a. Danamis będzie zobligowany do tego, aby zrobić poniekąd, bądź wplecić jakąś tutaj kwestię klanu Absztyfikanci do swojego filmu. I tam również się dowiecie poniekąd, co klan oferuje.
A to nie ma sprawy, to ja ci live'a robię.
Co klan oferuje, co klan oferuje. No niestety ja dzisiaj nie dam rady, bo nie mam za wiele czasu.